Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Harry Kane. Deli. Raheem Sterling. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Gol! Jest 1-0! Dobrze się stało! Zasłużone prowadzenie.
Przez większość czasu dominowali, prowadzili swoją grę. Bramka była kwestią czasu.
No, niewiele tu brakowało, a nie byłoby bramki. Arbiter w zasadzie nie był z daleka w stanie ocenić, czy piłka przekroczyła linię całym obwodem, czy też nie.
To prawda, dobrze, że sędziowie dysponują dziś technologią umożliwiającą im sprawiedliwe rozstrzygnięcie zespołowi objąć prowadzenie, utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Dobrze, do przodu. Strzela! Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie, bramkarz bez szans.
Wspaniałe wykończenie akcji. Takie strzały to ozdoba każdego meczu.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Nie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne
Christian Eriksen! Gol! Bramka dla Danii! Powiększyli i tak sporą przewagę. Przeciwnicy ich chyba już raczej nie dogonią.
Są teraz w tak dobrej dyspozycji, że ten mecz już raczej wygrają.
Trippier. Christian Eriksen. Kane. Ali. Harry Kane. Deli. Ali strzela! Dele Alli! Bramka!
No i proszę, bramka, a mówią, że ta noga służy mu do podpierania.
Zaryzykował i opłaciło się. Piękna bramka.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Iwan Rakitić! Barca strzela, ależ pięknie gol! Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No najwyraźniej trener uznał, że... Hernandez! Strzał Chicharito i piłka w siatce.
Ależ pokazał, co potrafi meksykański napastnik.
Strzał w poprzeczkę, piłka odbiła się i wpadła z impetem do bramki.
Tak, trochę szczęśliwie, ale bardzo ładnie to wyglądało.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Dobre, dalekie wybicie. Dośrodkowanie do Hazarda. Wow, gol! Ależ bajeczna technika! Takie strzały nożycami to naprawdę rzadko oglądamy.
I to w dodatku celne, a wiesz, to nie jest oczywiste. Bramkarz zupełnie bezradny.